Cześć, chyba już czas, żeby przygotowywać ziemię w doniczkach pod wysadzeniem moich papryk, ponieważ nie mam za dużo miejsca i nie mam gdzie zasadzić w gruncie moich papryk, więc pójdą one do doniczek. Te doniczki dostałem od mojego sąsiada w momencie, kiedy on kupywał jakieś drzewka ozdobne. Dostał właśnie te drzewka w takich wielkich donicach i planował je wyrzucić. Ja je od niego odzyskałem i do tej pory staram się w nich uprawiać rośliny, na które już nie mam miejsca w moim ogródku. Słuchajcie, takie wielkie te donice, także śmiało no, moje papryki będą miały sobie e, miejsce do fajnego rośnięcia. Mam takich podkład, planuję im zrobić troszeczkę z ziemi rodzimej. Na dół położę troszeczkę e, obornika kurzego, e, troszeczkę będzie też e, wrzucone tam obornika granulowanego to od krów. Wymieszam jeszcze z ziemią taką z worka, także myślę, że to będzie taka fajna mieszanka na, dla moich papryk. Tylko jeden taki mankament tych donic, że trzeba dosyć często je podlewać, bo szybciutko wyparowuje woda, więc trzeba pomyśleć, gdzie je postawić, żeby daleko nie było do jakichś beczek czy mauzerów. Tak sobie myślę, że tutaj mam blisko jedną beczkę, a na drugiej stronie jest druga beczka. To nie będzie za daleko latanie po tą wodę. Także chyba tutaj je posadzę wzdłuż tych malin. Przynajmniej nie będą mi się przerastały, chyba że w doniczce urosną. Muszę jakoś wypoziomować te donice. Popodkładam sobie tutaj te kije i dopiero, dopiero wtedy położę na, na nie doniczki. Także, także posprzątamy od razu tutaj ten kurniczek. Jest dzisiaj sobota, czyli czas na sprzątanie. Obornik pójdzie troszeczkę do, do, do tych doniczek na samo dno. Będę starał się nie dawać za, za dużo tego obornika, bo żeby nie popalić w końcu tej mojej papryki. Dosaną troszeczkę na, na dno tego obornika, żeby się nie okazało, że, że mi to wszystko spali. No i znowu mój przesiewacz w akcji. On naprawdę mi pomaga w robocie. Przesiejemy sobie tutaj ziemię. Troszeczkę mam takiej ziemi z kompostu. Wymieszam tą ziemię razem z ziemią z worków.
I troszeczkę dodam ziemi takiej rodzimej. I myślę, że to będzie dobra mieszanka. Oprócz tego jeszcze obornik granulowany. Zbiorę trochę ziemi tutaj stąd. Tu zawsze stały kompostowniki, więc ta ziemia jest jak gdyby kompostowa. Po troszeczku przesiejemy. O, piękno. Nie za dużo. Dobra. No i teraz będę mieszał. Wymieszam to na tacce. Tu się zostało troszeczkę ziemi po rozsadach. Ziemi po rozsadach, tutaj taka rodzimo-kompostowa. No i pora nasypywać te moje doniczki. Mieszanka naprawdę fajna. A jeszcze zapomniałbym, bo przecież muszę jeszcze wsadzić kije od razu, żeby, żeby potem już ich nie wpychać. Dobra, jeszcze idę po kije. Mam już kije. Te kije nie muszą być wcale takie wysokie, chociaż mam trochę za wysokie, bo papryka nie rośnie aż taka wysoka. Dobrze. I obornik granulowany warstwami. Jedziemy. Nie wiem, ile takich taczek muszę zrobić, bo te donice są dosyć duże. I widzę, że może być dwie donice na jeden, na jedną taczkę. Chociaż aż tak dużo to one są wielkie, to nie wiem, czy sens jest aż tak sypać pełno. Dobra, jeszcze obornik.
Fajnie się to prezentuje na tą chwilę. Nie będę sypał równo, bo to bez sensu. I tak jest dosyć dużo, nawet więcej niż trzeba takiej papryce tej ziemi. Potem jak już jej zacznie brakować składników odżywczych, to będę podlewał sobie gnojóweczko z pokrzywy i jakoś uzupełniał to wszystko w trakcie rośnięcia tych moich rozsad. Już wtedy to już będą rośliny. Mam nadzieję, że ta papryka mi w tym roku wyjdzie. To była papryka sadzona z, z nasion z papryki z Lidla. Co roku ta, ta papryka naprawdę fajnie mi wychodziła. Mam nadzieję, że w tym roku tak samo będzie. Było tam sześć do siedmiu nawet owoców na jednym krzaczku. A w tym roku naprawdę będzie miała jeszcze lepszy towar. No i mamy zasypane. Dwie godziny roboty i zasypane. Teraz tylko podlać dobrze i zaściółkować skoszoną trawą. Czekać dwa tygodnie do momentu, kiedy, kiedy będę mógł wysadzić swoje rozsady papryk. Myślę, że ta ziemia jest bardzo dobrze przygotowana. Dostała sporo obornika granulowanego, ziemię kompostową, ziemię z worka. Ziemię z worka. Bardzo pulchna. Jak widać zresztą, zobaczcie drodzy Państwo, jaka to piękna ziemia. Sam kompost. Wzbogacony obornik. Tak się zastanawiam, że jeszcze po tych kijach puszczę sobie fasolę tyczną, żeby sobie fajnie się pięła. W ogóle będzie bardzo ładnie to wtedy wyglądało, taka ściana zieleni. Zostało podlać to i zaściółkować trawą i czekać tylko na wysiewy.
No i ogarnięte. Całkiem się to ładnie prezentuje. Do tego jeszcze wysadzę fasolę tyczną. To będzie miała gdzie się piąć po tych tyczkach i zaoszczędzę sobie troszeczkę miejsca. Mam fasolę z tamtego roku, z własnych nasion, także trzeba to wykorzystać. Każdą przestrzeń na moim ogródku. No tutaj, tak jak mówiłem, blisko jest beczka, będę mógł sobie podejść i nie chodzić daleko z konewką. Dlatego, dlatego myślę, że to będzie fajne miejsce na te moje papryki. Ziemia naprawdę dobrze przygotowana. Kompost plus, plus obornik granulowany. No, okaże się, zobaczymy, jak to wszystko będzie rosło, ale myślę, że będzie ok. Bądźmy dobrej myśli. Moje doniczki zostały zrobione. Plan został wykonany tak, jak zamierzałem. Nawet fajnie się to prezentuje. Drodzy Państwo, kończę na dzisiaj. Zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, na razie. Cześć!